Hej, hej, z tej strony barphantom i witam was w odcinku, tak, tak, z Warthunder. Tak, to będzie seria jeden z dziesięciu, wymyślona przez mojego kolegę Markowego dziewięć. Jest dzisiaj z nami obecny. Marku, przedstaw się.
Siemaneczko, jestem.
Tak jest. Eee, posłuchajcie, jest pewien problem, gdyż gramy od niedawna z Markiem. Ja obecnie prawie chyba nic nie mam z samolotów tam. Chyba jeden mam taki, o ten co widzicie. O S dwa U jeden, także żeby nie było hejtów, bo to jest jeden z dziesięciu, a mianowicie ta seria się będzie tak nazywać, gdyż idziemy od pierwszego tieru, czy tam ery w tym w Warthunder, do dziesiątego, czy tam do piątego,
Do dziesiątego.
do dziesiątego. Ale tutaj widzę, że jest tylko do piątej ery.
Hmm.
Hmm, no trudno.
No nie wiem, maksymalnie dziesięć.
Ale jeszcze jest armia, prawda, to...
No.
Więc i tak. O, jest tu M trzy Stewart, nieźle. Szczerze mówiąc nie wiedziałem. Także, żeby nie było hejtów, ale też już bez zbędnego przedłużania, zabieramy się do samej rozgrywki. To widzimy się już w grze. No hej, jesteśmy już. Tak widzicie, mamy dwa cele: zniszcz wrogie samoloty i jednostki naziemne, zbombarduj bazę wroga. Także wybieramy pierwszy czołg, tak, ten i do boju.
Chyba samolot.
No samolot, samolot. Bo właśnie, zapomniałem powiedzieć, że my będziemy na razie używać samolotów. A no i piszcie w komentarzach, czy na przykład będziecie chcieli dalej tą serię i czy na przykład nie będziecie chcieli serii takiej z World of Tanks na przykład, bo to też by się dało załatwić. No dobra, Marku, gdzie jesteś?
Jestem za tobą.
Kurde, jestem hydroplanem, ogarnąłeś to, mogę lądować na wodzie. Tylko że szczerze mówiąc gorzej jest z wzniesieniem się z wody, bo na razie próbowałem ze trzy razy i nie udało mi się ani razu wznieść się z wody. Tak, nie mam ani rakiet, ani bomb.
Wolny masz ten samolot.
Co?
Wolny masz ten samolot.
No bo ja jadę na razie na sześćdziesięciu procentach.
A, spoko.
Zaraz ci pokażę, jak się lata. Tylko że na razie to jest tyle, że ja ogarniam sytuację, nie? Chcę zobaczyć, co się tutaj dzieje. Ej, my polujemy na powietrzne, czy na...
Nie, na ten naziemny, bo to jest w sumie główny cel.
Nie, tu teraz mamy główny, znaczy... Mieliśmy cel... O kurde, dostaję. Pomocy, goni mnie. Okej, teraz zrobimy taką sztuczkę. Oj, oj, oj! Pomocy, pomocy, Marek, błagam.
Też mam lekki problem.
Dobra, spokojnie i nawalamy w niego. Dobra, gonimy dziada. Nie we mnie, nie we mnie, koleś, nie. Nie z naszego teamu, nie rób mi tego.
Co jest grane? Okej. Jak widzicie, rozgrywka jest całkiem wciągająca. Wow, co tu się dzieje? Jak ten samolot mi leci? Dobra. Ustabilizujemy lot i wzbijamy się w powietrze. Player of your team landed on airplane is. Okej. A zwolnimy.
O kurde, go, goni mnie trzy, gonią mnie trzy samoloty, dziękuję.
Oj, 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 oj. Ej, bo ja się <laughs> rozbiję za... Oj, oj, oj. A, to niestety to będzie chyba przegrane. Nie! Silnik zgasł, złamane śmigło.
Uuu.
U, rozbiłem się niestety.
Ja tarłem o ziemię.
Dobra, a teraz już bez kitu bierzemy się za rozwalanie, no bo na razie to my nic nie zrobiliśmy. Dobra, wiem, biorę tego i jedziemy. Punkt odrodzenia. Ups. Tam mnie chyba zabił dziadyga. O nie, nikt mi tam nie będziesz rozwalał. Ten jest na szczęście bardziej taki zwrotny chyba. Więc będzie mi łatwiej tym lecieć. Ej, wiesz co mnie wkurza? Jak z tych lądowych strzelają tak...
Mm.
Nie wiem, co są te artylerie, czy jakoś tak. Bo one strzelają tak jakoś tak dziwnie strasznie. Yy, że one... Nie, nie wiem, jak się nazywają. I one jakoś strzelają tak dziwnie, że... Yy, że jest problem, że one jakoś tak nawalają tak w górę takimi niezłymi seriami i to mnie już ze dwa razy zabiło.
No. Wiem.
I to mnie lekko wkurza.
Super.
Dobra. A spróbujemy teraz sobie polatać troszeczkę bardziej na emocjonującym poziomie.
E, mam paliwo na dwadzieścia sześć minut lotu. Z, bo dostałem w bak i teraz mam lekki problem.
A gdzie ci to pisze?
Tam pod tym. Pod... E, znaczy jak dopiero jak masz ostrzeżenie, to ci piszę.
Ups. O, widzę, tu są te dziady.
Takie... Tak na czerwono ci miga. Czas.
A jakiś koleś, koleś sobie wylądował, nie?
O!
To go zaraz tutaj dobiję.
Spoko. Zero amunicji, dziękuję.
Ląduje.
Skrzydła nie ma. Jep.
No jak to? Stanowisko przeciwlotnicze.
Ten aeroplan mnie zdjął.
No serio?
Tak się długo trzymałem.
No bez kitu. O, cześć Marek, dawaj, teraz będziemy lecieć razem.
Dobra.
A no i właśnie, my, ja mam amerykańskie, Marek ma brytyjskie samoloty.
Tak.
O Jezu!
No!
No nie!
<laughs> O nie!
Nie! A! No nie.
No bez kitu. <laughs> Ale na dopiero co zaczynamy, także. No chodź na lewo.
Żeśmy tak zażyli.
Teraz będę leciał wspierać nasze tutaj. Ej, tylko to jest mój ostatni samolot, bez jaj.
No nie, mój przedostatni teraz będzie.
A ty masz ile samolotów?
Cztery.
Też.
Dobra, gdzie ty jesteś? Ty jesteś po lewo.
O, widzę, że tutaj już jadą. Tutaj zajęli ten teren. Okej, bardzo ładnie.
U, na ten, na Q i E robi się bardzo fajne rzeczy.
Tak? Mi się tak średnio podobają te rzeczy.
Takie, takie dosyć fajne zwroty.
A na F coś się robi? Bez klap. A, Z to też jest przybliżenie. X. X to... O, tu jest! Ty bez kitu, że... Gra nas blisko, tak? Dobra, ludzie, zaraz tego głupka tutaj zastrzeli. A, już jest zestrzelony. Chyba powinienem wykręcić. Dobra, odgrodzimy go tutaj. Jest. Nie, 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 nie.
O, dobra, siedzę komuś na ogonie. Ale ma bardziej zwrotny samolot niż mój.
No to zwiększyłem chyba prędkość. O, tu jest właśnie. Dobra, lecę tam pomału. I porozwalać do tych miast. O, tu jest. Proszę bardzo, kolego.
No.
Super, nie mam skrzydła, muszę ten... lądować awaryjnie.
To jest trudne lądowanie. Niestety. Gdzie tu?
Tak.
O kurde, strzelają do mnie.
Szczególnie, że nie mam połowy skrzydła. Tak, to jest trudne lądowanie.
Tu jest gdzieś, czekaj, to zrobimy może taką małą sztuczkę. Się wz... No wiem, że to wygramy. Okej. Troszeczkę pociągniemy, dobra.
Ja, ląd...
Jesteśmy już na dużej wysokości.
To ja ląduję, może, może przeżyję na tej ziemi jakoś.
Tu.
O!
Oj, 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 oj!
O kurde, se poharatałem te śmigła. To już nie polecę. Ale, uwaga, jeśli się dobrze zatrzymam. Tara, wylądowałem. Udało mi się. I dostałem nagrodę, miękkie lądowanie.
Stanowisko przeciwlotnicze zniszczyło jakiś samolot. O, tu jest jeden, ostatni chyba to jest samolot. Jest, o matko, mały włos, bo, bo był wypadek.
Dobra, ostatni samolot.
Osiągnięty?
A dobra, wygraliśmy.
Okej. To może jeszcze zagramy sobie jeszcze jednego, prawda?
To zagramy sobie jeszcze jednego, czemu by nie?
Okej. Ok. Zakończ. Okej, dobra, jestem gotowy, a ty?
Już jestem.
To do boju. Teraz wam pokażemy, jak się ogólnie, jak się wbijam. A, nie musieliśmy długo czekać. Zniszcz wrogie jednostki naziemne. Zaczynam tym. Do boju. Zaczynam moim hydroplanem. To lecimy razem, Ma- Marek, czy oddzielnie?
No, czemu nie?
To będziemy razem rozwalać. Ja się będę teraz skupiał na naziemnych. Dobra, Marek, ja zwalniam do, trzy, do piętnastu.
Ja jeszcze przyspieszam do stu dziesięciu i lecę w górę.
A gdzie ty jesteś? Tam, okej. Nie. Jestem hydroplanem, więc może wam pokażę, jak się na wodzie parkuje, chociaż nie wiem, czy to dobry pomysł, bo znając życie już z niej nie, nie zlecę, nie wzlecę. Więc to może za sekundkę. Akurat ten hydroplan ma niezłe działo. Tak mi się bynajmniej wydaje. Ej, ja jedę od prawej strony.
Dobra, to ja lecę górą.
Dobra, jakiś koleś tam zniszczył samochód pancerny. O, ten sam zniszczył kolejny. Dobra, czy już mniej więcej mamy... Okej. Artyleria, samobieżne działo.
Chyba, chyba zaraz się na mnie rzuci sześć samolotów. pięć. Jeden na pewno.
Okej. Okej, czyli tu tam nam... O. Ej, tu są jeszcze statki, ej. Są statki? Nie, to nie są statki. Już myślałem, że to są statki do jasnej anielki. Dobra, to ja poja- polecę, znaczy. Już mi się cały czas myli, bo jest pierwsza gra, taka, w której latam z tym takim samolotem, nie? Tak bezwładnie.
Uff.
Tam, na początek lecę na tamtego.
Blisko było.
Albo na tamtego, o, tam będzie jeszcze lepiej, dobra. Sekundkę sobie teraz polecimy, obejrzymy sobie, czy nic tutaj nas nie próbuje śmignąć. Wydaje mi się, że ten od góry nas będzie coś próbował. Ale raczej mu się to nie uda. Jeszcze teraz troszeczkę przyspieszę. Troszeczkę do ziemi. I na spokojnie od ziemi dalej. Daleko to jest strasznie. Ojej, wiedziałem. Który to? O matko, nie!
Dobra, siedzę mu na ogonie.
W górę leć!
Oj, oj, oj. <laughs> Cześć.
Eee, cześć.
Lekkiej pomocy może?
A, jak wolisz.
Bo zawraca i leci na ciebie. Ja tak.
No, miało być podnieść klapy, co jest? Miękkie lądowanie. <laughs> To rozbicie czy miękkie lądowanie? Świetnie. No, no dobra. Polecimy tym jednym. Dobra, dosyć tego. Lecę się pobawić z tymi głąbami w powietrzu.
To ale teraz wszystkich nawalam, a dokładniej tych na dole.
Ja się teraz lecę pobawić z tymi na górze, bo mnie zdenerwowali.
Ja rozwalam te jednostki naziemne. Na razie, na razie całkiem nieźle mi idzie i sporo expa za to dostaję.
Koleś tam tu ich...
Ale ktoś mi siedzi na ogonie. Co mi się nie za bardzo podoba. Asysta. O, żeż ty w mordę. Rozbiłem się.
No kolejny to jakiś leci. No świetnie, no. Nie. Lecę jeszcze chociaż kogoś ustrzeli. Super skrzydło oderwane. No, o matko, to jest jakiś, jakiś olbrzym, no. Jak ja nie lubię takich olbrzymów. Jak latają takiej. Nawa- no, ale oni mają tyle dział.
Bo to są bombowce.
A ja ich nie mogę rozwalić. Tym mam jakieś takie są te moje, że w ogóle jakoś tak słabo manewrują. Dobra, lecę się zająć chyba tym razem. Jej, co tam się dzieje. No kolejny.
Woluju. Dobra, udało mi się. Super, reload.
Okej, trafienie. To jest jakiś pas startowy, ale nie będę tutaj podchodził. O! Ok, tak. Sobie oblecimy. O, tutaj widzę, że jakiś jest. Jeszcze tego może dobijemy.
Spoko, palę się. O nie. Dobra. Dziękuję. Po mnie.
Dziękuję.
O ty w klapę. Zaraz będzie masakra. Matko, z tego co widzę już mam na ogonie inny.
No masz, masz. Widzę na mapie.
Ale ja tutaj lecę rozwalić. Dobra, tam jest jakiś wystawiony ładnie. To lecę jeszcze na szybko.
Wygraliśmy.
No, akurat miałem rozwalić już jednego. Nie. No dobra, ale pamiętajcie, że jeśli odcinek wam się podobał, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Warthunder. Pa, pa.
I, i pamiętajcie nie hejtować.
Dokładnie. <laughs> Do zobaczenia.
Cześć.